Witam wszystkich, z tej strony Merol, mamy dziś dwudziestego drugiego sierpnia i zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku standardowo zajrzymy, jak radzi sobie Bitcoin oraz zajrzymy do dwóch wybranych przeze mnie altcoinów. Serdecznie zapraszam. I analizę zaczynamy standardowo od Bitcoina. Pojawia nam się powoli już Pepe na horyzoncie. To są dobre wiadomości. I teraz tak, właściwie za wiel- z jakichś super dużych zmian to tutaj na wykresie nie ma. Póki co rysuje się nam cały czas struktura. W tym momencie możemy uznać, że mieliśmy falę A i rysuje się nam fala B, która się cały czas rozbudowywuje. I najprawdopodobniej dostaniemy wybicie wierzchołka i dopiero po wybiciu wierzchołka nastąpi korekta fali C, która będzie miała za zadanie zakończyć strukturę korekcyjną i przygotować wykres przed kolejnym ruchem impulsowym. Właściwie super większych zmian to tutaj nie ma. Cały czas strefa na spot i lewar jest od tych pięćdziesięciu sześciu stu do pięćdziesięciu dwóch, właściwie do pięćdziesięciu trzech tysięcy. Może przejdziemy sobie na drugi wykres. Ok, tutaj mam wyznaczone jeszcze dodatkowe rzeczy, mianowicie pierwszą lokalną strefę oporu, która raz zadziałała, teraz drugi raz dała mały ruch, natomiast jeżeli ta strefa oporu nie, nie zrzuciła nam ceny, no to ona będzie pokonana. W związku z tym najprawdopodobniej zmierzamy w okolice plus minus sześćdziesiąt cztery osiemset. Tu jest kolejna strefa podaży i bardzo duża szansa na to, że właśnie z tej strefy narysuje nam się korekta i w tym miejscu potencjalnie mogłaby nam się zakończyć fala B i potem zrobić zejście na falę C. O, tak by to wyglądało. Co zmieni nam to w scenariuszu? Będzie na pewno drobna zmiana. Może najpierw tak. Jeżeli nie wybijemy tych wierzchołków, co na ten moment uważam, że na to jest mały procent szans, no to wtedy tuż pod dołkiem na pięćdziesiąt sześć tysięcy pojawia nam się strefa popytowa lokalna, która może dać już ruch do góry. Natomiast zdecydowanie lepsza strefa jest pod dołkiem, czyli tutaj mamy dołeczek na pięćdziesiąt cztery pięćset i poniżej tego dołka tu już jest zdecydowanie lepsza strefa z lepszymi poziomami na zakończenie korekty. To gdybyśmy nie wybili wierzchołków. Jeżeli wybijemy wierzchołki i zrobimy coś a la czerwony scenariusz, Coś w tym stylu. To właściwie trochę rozciągnie nam się siatka i będzie to zdecydowanie lepiej wyglądało, ponieważ wtedy pokryje nam się tutaj strefa pod dołkiem, która jest aktualnie z poziomami zakończenia korekty. I wtedy byłby to idealny scenariusz, żeby z tych poziomów pięćdziesięciu pięciu tysięcy około brać longi do góry. To by było najlepsze miejsce pod to. I może nie, że się na to nastawiam, ale było, byłby to dla mnie najbardziej ciekawy scenariusz, najbardziej czytelny, dlatego w tym momencie właściwie czekam na podniesienie ceny i będę rozpatrywał to, co będzie się działo w okolicach poziomu sześćdziesięciu pięciu tysięcy. Czy coś jeszcze o Bitcoinie można by powiedzieć? No tu właściwie długoterminowo scenariusze też się nie zmieniają. W tym momencie walczymy o scenariusz, o rozbudowę tego scenariusza na długi termin, a krótkoterminowo musi narysować nam się struktura korekcyjna potwierdzająca nowy impuls wzrostowy. O Bitcoinie to tyle. Przechodzimy sobie do następnego rynku. I kolejny walor, czyli Ethereum. Na Ethereum potencjalnie też rysuje nam się zalążek struktury. Mieliśmy również potencjalną strukturę na spadki, która nam się tutaj zakończyła, natomiast te spadki się nie pojawiły, więc ta struktura spadkowa właściwie działać nie powinna dalej. I teraz co się dzieje na Ethereum? W tym momencie jest wyznaczona najlepsza strefa od dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem do dwa tysiące trzysta. To jest strefa na dźwignię i w sumie też na spot, pod strukturę zakończenia korekty. Natomiast tutaj również jest bardzo duża szansa na to, że wykres wybije ostatni wierzchołek, podjedzie gdzieś tam wyżej i dopiero zacznie rysować strukturę korekcyjną, czyli wybicie wierzchołka to będzie wtedy nowa potencjalna fala B. I bardzo spina się to wtedy z tym scenariuszem Bitcoina, który przedstawiałem chwilę wcześniej. No i tutaj też bardzo fajnie wtedy nam się poziomy by pozgrywały, jakby ta siatka Fibo była troszkę wyżej, czyli potencjalnie dla takiego ruchu. Uważam, że to byłby najciekawszy scenariusz z najbardziej czytelnymi poziomami, takimi może nie, że z gwarancją, ale miałbym dużo większe przekonanie, żeby brać wtedy te pozycje niż w tym momencie. No bo jednak jak wybijemy ostatnie wierzchołki, będzie to kolejna przesłanka do tego, że potencjalnie trend nam się zmienia. Samo Ethereum tutaj zrobiło bardzo dobrą korektę do dwa tysiące sto Pewnie niewielu się spodziewało, że taka korekta się tutaj narysuje. Dlatego jak tylko, no właściwie zaraz jakby podbili do góry, no to już będzie dwa tysiące osiemset, więc tutaj procentowo jest to już całkiem fajny ruch. Dlatego uważam, że jak tylko wykona się korekta, należy czaić się tutaj na spoty, ponieważ to już mogą być takie miejsca, z których Ethereum będzie długoterminowo startować po, po wierzchołek. No bo tutaj tylko przypomnę, że z większego interwału jesteśmy w strukturze reakumulacyjnej i powinniśmy dostać ruch do góry po wybicie wierzchołka i dalszą kontynuację impulsu w stronę mm, A T H, czy A T H właściwie już przebite? Nie, jeszcze nie. W stronę A T H i e, budowa struktury dystrybucyjnej gdzieś powyżej. Także tutaj scenariusz wzrostowy cały czas nam się rysuje. Lecimy dalej. I ostatni walor dzisiejszego dnia, czyli optymizm. No tutaj mm, zaglądam do niego co jakiś czas. Cały czas dostajemy spadki. Wszystkie lokalne strefy zostały rozwalone i właściwie dotarliśmy do ostatniej płynności rynkowej, która się tutaj znajdowała. No i właściwie z tej płynności rynkowej już musimy się odbić, bo jeżeli się z niej nie odbijemy, no to dla mnie ten projekt będzie wtedy trupem. No ale to już są też, jakby alty pokazują przesłanki, że chcą już się podnieść, dlatego podejrzewam, że już tej strefy nie rozwalimy. Oprócz tego optymizm, widać, że po tych wszystkich silnych spadkach mieliśmy tutaj hamowanie rynku, rynek w końcu wyhamował, no i teraz zaczyna się skupowanie tego rynku i powolne odwrócenie. Także tutaj nie będzie to wyglądało nagle jak jedna wielka dzida, tylko chwilę jeszcze to musi się poruszać. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, pozbierać wszystkie zlecenia i gdy wszystkie zlecenia będą zebrane, to wtedy dopiero będzie start. Jeżeli chodzi o dołek, no mamy niskie R S I, może to być potencjalny dołek, są formacje, tutaj wszystko pod tym kątem się zgadza. I teraz to, co można zrobić, to obserwować, jak ten potencjalny ruch będzie się układał. Jeżeli narysuje się tu jakaś potencjalna struktura, no to uważam, że warto by było spróbować wziąć to jako trade'a. Na razie tutaj struktury nie ma. Najprawdopodobniej wybijemy wierzchołek. Zobaczymy, jak wysoko taki ruch później pójdzie. W zależności od tego później będzie można wyznaczyć właśnie jakąś potencjalną strukturę. Natomiast w tym momencie raczej bym ze spotami ogólnie na altach jeszcze się wstrzymał. Póki co szukałbym bardziej jakby handlu na lewarze, no bo rynek jest taki, no nigdy nie wiemy jeszcze, co zrobi, może jeszcze będzie jakiś czarny łabędź i wywalimy nowe dołki, dlatego jeszcze ze spotami bym się wstrzymał i dużo lepiej by to wyglądało, gdybyśmy podeszli wyżej i dali jakieś przesłanki na zmiany, wtedy można by było z większym przekonaniem próbować brać spoty. Na ten moment uważam, że mimo tego, że jest tanio, jesteśmy na dnie, to jeszcze takich super wszystkich przesłanek do zmiany tego trendu nie ma, dlatego byłbym z tym ostrożny. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam dobrego handlu, dobrego weekendu, no i klasycznie słyszymy się w przyszłym tygodniu na kolejnych analizach. Dzięki, cześć i pozdrawiam.